Jak sobie właśnie tak pomyślę, że to właśnie mogłaby być ja, że to ten sam szpital, ten sam dzień, ta sama noc, to no płakać mi się chce. Cieszę się, że moja ciąża się skończyła, jak się skończyła. No dzieciątko nie przeżyło, ale jeśli mam dobrze, mam dobre wyniki, mogę powiedzieć, że ja miałam szczęście. Szczęście w nieszczęściu.
Pani Katarzyna była w tym samym szpitalu w Nowym Targu i w tym samym czasie co pani Dorota. Jej także odeszły wody płodowe, ona także była w piątym miesiącu ciąży. Lekarze wiedzieli, że jej dziecko nie przeżyje, jednak i tak kazali jej czekać. Na szczęście dla pani Katarzyny u niej akcja porodowa rozpoczęła się sama.
Nikt mi nie chciał nic e, właśnie, czy jakoś pomóc w tym, czy jakoś przyspieszyć akcję. Na początku w sumie do mnie to nie dochodziło, że mogłoby mi się coś takiego stać, ale później czytając kolejne i kolejne artykuły i komentarze, że to jest nie, nie pierwsza sytuacja w Polsce ze śmiercią, dochodziło do mnie stopniowo, że to też mogło mi się przytrafić, że miałam praktycznie taką samą sytuację w tym szpitalu i to ja mogłabym też być na miejscu pani Doroty.
Czy personel szpitala, lekarz, pielęgniarka uprzedzali panią, że w przypadku odejścia wód płodowych i czekania nadal może wystąpić sepsa?
Nikt mi nic nie mówił. Nikt nic nie mówił, że coś się może mi samej stać.
Podobnie było w przypadku pani Doroty. Doskonale wie o tym mecenas Jolanta Budzowska, która reprezentuje rodzinę zmarłej kobiety i poznała szczegóły jej pobytu w nowotarskim szpitalu. Należy podkreślić, że lekarze przekonywali panią Dorotę, że ma szansę urodzić zdrowe dziecko, jeśli tylko będzie stosować się do ich zaleceń.
W tym celu miała przede wszystkim zachowywać bardzo ścisły reżim łóżkowy, a mianowicie leżeć z nogami na poduszce, z nogami na poziomie wyższym niż poziom głowy. I to były jedyne takie zalecenia, które były adresowane do pacjentki.
Takie same metody podtrzymania ciąży zastosowano u pani Katarzyny.
Już była sytuacja nieciekawa u mnie. Poród się zaczynał, bardzo wczesny, była to tuż za połową ciąży. Dali mi kroplówkę, dali mi leki na podtrzymanie ciąży jeszcze, że a nuż się uda. No i przez całą noc leżałam w, sama w sali z nogami do góry. Pan doktor powiedział mi, że te wody będą mniej odpływać.
Odpływanie płynu owodniowego daje przeogromne ryzyko wystąpienia infekcji. Im mniejsza ciąża, tym większe ryzyko. Reżim łóżkowy zwiększa ryzyko infekcji i ryzyko zakrzepicy. Także reżim łóżkowy w takim przypadku absolutnie nic nie daje. Wręcz przeciwnie, stwarza większe zagrożenie.